Ala, co czytasz?
Wiesz co? Książkę pod tytułem Kati, kocia opiekunka autorstwa Colleen
Colleen A.F.
A. Venable
A.F. Venable
i Stefani UU.
Stephanie You? Twoja pani od angielskiego nie byłaby zachwycona, że tak czytasz. <laughs> O czym opowiada ta książka? O kociej opiekunce, domyślam się.
No, tak.
Zgadłam.
Ciekawostka. Tutaj pisze, że pokolorował kto inny.
No bo rysunki robił ktoś, ktoś kolorował pewnie, tak. No przecież to nie zawsze, ala rysunki tworzą autorzy.
Ale dwie inne osoby.
To chyba rzadko tak się zdarza, żeby rysunki tworzyli autorzy książki.
Ale nie chodzi o to, że inna osoba zrobiła tą książkę, inna narysowała, a inna pokolorowała.
Zilustrowała, aha. No tak, no akurat tak widzisz. Aha, czyli ta pani Stefani to nie jest autorka książki, tylko ona zrobiła rysunki. Okej.
Stefani... Nie, ona zilustrowała.
No, mówię.
Pokolorował Barden Lamp.
Mhm, dobra. No to co to za przygody kociej opiekunki?
Gdzie to? Takie, że na początku jest zwykłą dziewczynką, która chciałaby pojechać na obóz, ale
A, to jest komiks znowu, tak? Widzę, że to jest znowu komiks.
niestety nie ma pieniędzy.
Nie ma pieniędzy na wycieczkę, tak?
Tak, no i zaczyna zarabiać. Zaczyna wieszać plakaty o tym, że może... Gdzie to jest? Że może na przykład podlewać kwiaty.
Aha, czyli rozwiesza swoje ogłoszenia o pracę, tak?
O. Tutaj jest.
Okej.
Przeczytam. Wyślij Kati na obóz. Hej, jestem Kati. Całe życie spędziłam w mieście. Z waszą pomocą po raz pierwszy mogę pojechać do prawdziwego lasu. Odetchnąć trochę świeżym powietrzem, zobaczyć zwierzęta inne niż gołębie czy szczury, nauczyć się wędrowania, pływania, kanoe i łapania flagi. Nie do końca wiem, na czym to ma polegać, ale słyszałam, że to sztos. Mieszkam w tym bloku i mogę udzielić wszechstronnej pomocy. Podlać roślinki, wysprzątać mieszkanie, przynieść zakupy, cokolwiek, żadnej pracy się nie boję.
Myślisz, że to fajny sposób na zdobycie pieniędzy?
No nie, bo najpierw jakiś dziadek się do niej zgłosił, żeby pomogła mu z siatkami i
Dlaczego nie? A dlaczego myślisz, wróć, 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 dlaczego myślisz, że to jest niefajny sposób, żeby zdobyć pieniądze?
co? Nie wiem, bo nic jej się nie udawało.
No ale pomyśl, że potrzebujesz pieniędzy, to co byś chciała, jak byś chciała je zdobyć? Ja myślę, że to jest bardzo pomysłowe ze strony.
Bym ci powiedziała, że się zajmę psem godzinę i byś mi dała dychę, albo i więcej.
Za pieniądze byś się zajmowała psem albo Ignacym?
No.
Zapomnij. Nie.
No to z Ignacym tak 2-3 godziny, no to byś mi dała 2 dychy.
No i co?
Albo stówę.
A wiesz, ile kosztuje obóz?
Ile?
No nie stówę.
A ile?
Dużo stów.
Ile?
No nie wiem, ze 2000?
No to bym chodziła do sąsiadów i się pytała, czy nie chcecie pomocy przy dziecku.
Tak?
Chociaż do sąsiadów to bym nie poszła.
Nie poszłobyś? A ja myślę, Ala, że to jest super pomysł. Wiesz? No dobrze, i co?
No i targała te siatki, potem jej się nie udało i jak tutaj widać już skreśliła ten pomysł z listy.
<laughs> O.
Potem zaczęła podlewać roślinki i też jej się nie udało, tutaj wszystkie zwiędły kwiatki i też to skreśliła.
Dobrze, ale może nie zdradzaj, co było dalej, bo zdradzisz nam całą książkę.
No, ja lubię.
Czyli to takie perypetia, że rozumiem, że doszła do tego, że zaczęła się opiekować kotami.
Tak.
Tak? I w tym się sprawdziła.
Zaczęła się opiekować kotami.
I w tym się sprawdziła.
Mhm. To znaczy nie do końca.
Kocia matka.
No co tam było?
Ale to nie mów, co było.
No, na przykład potem się okazało dużo, te koty były niesforne.
Nie zdradzaj.
Jeden to nawet zamawiał jakieś dziwne rzeczy.
No chyba masz kota i wiesz, że jest niesforny.
No, ale te były bardziej.
Tak?
Potem jak miały sprzątać, to ukradały kanapę takiej starszej pani.
Ukradały kanapę?
Tak.
Kradły kanapę, tak? Koty kradły kanapę?
Tak. Koty kradły kanapę.
To były jakieś wyjątkowo inteligentne koty.
Musiały.
Okej. A powiedz mi, czy to jest taka pojedyncza książka, czy, znaczy pojedynczy komiks, czy jakaś seria?
Nie, seria. Osobiście pierwszą czytałam dwójkę, potem jedynkę, bo w takiej kolejności się pojawił w bibliotece.
Seria, czyli są jeszcze dwie.
No ale ja polecam czytać od początku.
Czyli zrecenzujesz nam, przypomnisz nam dwójeczkę.
No tak, tylko muszę ją wypożyczyć z biblioteki.
Okej.
Znowu.
Okej, co ci się tak super podobało, a co może mniej?
Wszystko mi się tu podobało.
Czyli taka przyjemna książka, mega fajna, okej.
Mega fajna. No tak, bardzo lubię. Bardzo lubię tą serię.
Czyli szkoda, że są tylko trzy, tak?
No, chociaż to jest jakby najwcześniejsza, więc może do tego czasu już się pojawiły jakieś.
Aha, kolejne części myślisz, że będą po tych trzech.
No, myślę, że tak.
Dobrze.
A, czekaj. Wcześniej znalazłam ten kawałek, gdzie była ta dziwna paczka i ona coś tam mówiła. Teraz go będę szukać przez cały film.
Ale czemu chcesz go znaleźć? A czemu chcesz?
On był śmieszny i chciałam go przeczytać.
No to nie zdradzaj, to powiedz, że jest dużo śmiesznych.
No, dużo.
Rozumiem, że jest dużo śmiesznych fragmentów i dlatego warto tę książkę przeczytać.
Mhm. Tak.
Czyli polecasz mega.
Na końcu jest też, jak mówić miał w różnych językach.
<laughs> Super, czyli tam książka dla kociarzy, dla ludzi, którzy uwielbiają koty.
Tak, powiem wam przykład. Koreański. Jong.
<laughs> Okej, czyli polecamy, warto przeczytać. Tak?
Tak.